Cześć, z tej strony Mateusz z CC Auto, dealer samochodów używanych. W tym odcinku postaram się przedstawić jak najuczciwiej i najrzetelniej stojącego za mną Hyundai'a Tucsona, który właśnie trafia do naszej oferty. Zapraszam do prezentacji.
I know there's something in the wake of your smile. I get a notion from the look in your eyes. Yeah, you've built a love, but that love falls apart. Your little piece of heaven turns to dust. Listen to your heart when he's calling.
No i mamy kolejny raz udało nam się kupić Hyundai'a Tucsona HEV, czyli pełna hybryda w najwyższej wersji wyposażenia Executive. Długo trwały poszukiwania, wbrew pozorom nie tak prosto kupić samochód, który jest bezwypadkowy i bezszkodowy, co zaraz postaram się udowodnić. Natomiast jeżeli chodzi o ten konkretny egzemplarz, jest to 2021 rok, 71 500 km przebiegu. Auto do końca serwisowane w ASO. Ostatni przegląd miał miejsce 18.03.2024 przy przebiegu 70 590 km, czyli w okolicach 1000 km temu ostatni przegląd w ASO, więc mamy spokój na chwilę obecną, bez żadnych ingerencji. Fakt, że samochód był serwisowany od początku do końca, sprawia, że auto jest w dalszym ciągu na gwarancji fabrycznej, więc można sobie dalej serwisować auto w ASO i cieszyć się bezproblemową jazdą i jeszcze ochroną. Jakże mi miło, że właśnie wyszło słońce, jak na zamówienie. Szczególnie cieszę się dlatego, ponieważ auto ma przepiękny kolor Dark Teal i to właśnie w słońcu mogę pokazać jego atuty. Prawa strona samochodu właśnie jest nasłoneczniona i widać, to jest taki kolor ciemny, zielony, niebieski, morski, bardzo ciekawy kolor, oczywiście metaliczny.
I wygląda do słońca zupełnie inaczej niż kiedy samochód jest w cieniu. Tutaj mamy auto takie ciemniejsze. Mnie osobiście bardzo podoba się ten kolor. To już jest bodajże trzeci albo czwarty egzemplarz Tucsona, który mamy w tym kolorze. Kilka parametrów technicznych odnośnie tego egzemplarza. Auto wyposażone jest w silnik benzynowy 1.6, sprawdzona jednostka 1.6 TGDI o mocy 180 koni mechanicznych. Jest ona wsparta silnikiem elektrycznym, sumarycznie daje to 230 koni mechanicznych i 350 Nm momentu obrotowego. Jest to jeszcze jednostka przed liftingu, na szczęście, ponieważ lifting obciął 15 koni mechanicznych. W chwili obecnej auta mają już 215 koni, mają gorsze osiągi, gorsze parametry, a to wszystko za sprawą ekologii Unii Europejskiej. Tak więc w tym egzemplarzu mamy 8,3 do setki, więc jest to bardzo dobry wynik, tym bardziej, że na każdej nawierzchni tak naprawdę samochód jest w stanie powtarzalnie osiągnąć tak dobry wynik dzięki napędowi na 4 koła 4WD. Auto jest jak najbardziej całorocznie, w ogóle Hyundai jest bardzo dobrze zabezpieczone antykorozyjnie. Od spodu auto wygląda jak nowe. A jeżeli chodzi o wersję Executive, no to ma 19-calowe koła. W chwili obecnej są opony Michelin, czyli fabryczne opony, światła LED, piękny grill w takim ciekawym kolorze patynowym. Hyundai ma 52-litrowy zbiornik paliwa, co przy deklarowanym spalaniu producenta 5-6 litra daje ponad 800 km zasięgu. I jest to osiągalne w okolicach 6 litrów. Myślę, że średnie spalanie tutaj jest jak najbardziej realne i osiągalne. Auto ma 4,50 długości, czyli jest pełnowymiarowym SUV-em z dużym bagażnikiem. O bagażniku wspomnę za chwilkę. Pokażemy, jak wygląda zarówno wnętrze, a w chwili obecnej możemy przejść do omówienia elementów samochodu z bliska. Zacznijmy od frontu auta. Maska w bardzo dobrym stanie, bez żadnych uszkodzeń. Była tutaj drobna zaprawka. Auto jest w oryginalnej powłoce lakierniczej, co za chwilkę udowodnię. Natomiast no, wiąże się to z tym, że ma odpryski. Jest ich na masce relatywnie niedużo i zostały one zabezpieczone. Światła LEDowe, full LED doświetlające zakręty, bardzo ładne światła. Zderzak nieuszkodzony, patynowy grill, świetnie koresponduje z tym kolorem, dlatego ten lakier Dark Teal bardzo mi się podoba i uważam, że jest to jeden z najładniejszych lakierów dla Tucsona.
Prawa strona nieuszkodzona, błotnik nieuszkodzony w żaden sposób, piękny plastik, nigdzie nie obrysowane, felgi nieobrysowane, bardzo ładne, 19-calowe opony Michelin, tarcze bez najmniejszego rantu, grube, lustereczko piękne, bez żadnych uszkodzeń, drzwi, tylny błotnik, wszystko jest bez uszkodzeń, felga również bez uszkodzeń. Dodam, że auto ma przyciemniane tylne szyby, dodatkowo ma też rolety od środka, piano black w samochodzie, czyli czarne dodatki, czarne relingi z czarnymi dodatkami do felg. Fajnie się to komponuje. Oczywiście z przodu i z tyłu czujniki parkowania, kamery 360 stopni, a w lusterku również. No i tył samochodu nieuszkodzony, kamera cofania, schowana wycieraczka, a dzięki czemu auto wygląda bardziej estetycznie. Napis hybrid, czyli dodam, że jest to wersja, która nie potrzebuje żadnego zewnętrznego zasilania. Silnik automatycznie doładowuje się z silnika spalinowego, z hamowania, z rekuperacji. Jest absolutnie bezawaryjna jednostka, która ma sporo pary. I druga strona również nic tutaj nie jest uszkodzone, zarówno drzwi, błotnik, lusterko, przedni błotnik, felgi, tarcze bez rantu, jeszcze z tyłu zerknę, bo nie sprawdzałem. Również bez rantu, piękne, świeże. Tak więc możemy przejść do pomiaru powłoki lakierniczej. Do pomiaru powłoki lakierniczej używamy czujników Proditech Polska. Polski producent, bardzo dobrej jakości, profesjonalne urządzenie. Zaczniemy od zebrania wymiaru z dachu. Oczywiście, jak już jesteśmy przy temacie dachu, dach nie ma żadnych uszkodzeń, żadnych wymiotek ani tym podobnym. Wzór z dachu to jest, ciekawe, czy będzie coś widać, albo dajmy w drugą stronę. Mamy 109 mikronów i tak mniej więcej do 150-170 mikronów jest to fabryczna warstwa lakieru, 108 mikronów. Mniej więcej taki mamy wymiar z dachu. Zaczynamy od maski. 110, 124, 138, 123, 132, fabryka, 88, jeszcze raz, 103, 87, 86 pod szybie, 83, 106, jeżeli jesteśmy już tutaj przy górze, zbierzemy sobie 120, pomiar z dachu, teraz drzwi 87, jest słonecznie, natomiast dlatego mówię na głos 94, 86, 92, 93, 90, 92, 90, 106, 97, 95, 92, 89, 102, 94, 112, 96, 87, 93, 85, 89, 83, 94, 95, jeszcze 114. Tak więc samochód jest w oryginalnej powłoce lakierniczej, żaden element w samochodzie nie był powtórnie lakierowany. Jakby tego było mało, sprawdźmy sobie wszystkie szyby, czy są oryginalne, czy też nie. Przednia szyba nie jest oryginalna, to jest z 2023 roku, jest to szyba akustyczna, warto dodać, bardzo fajnie, bo dużo wycisza wnętrze. Zdarza się, że przednie szyby są wymieniane, na szczęście ta jest w stanie idealnym i na pewno nie była wymieniona z powodu żadnego wypadku, tylko i wyłącznie z powodu odprysku. Kolejna jest już oryginalna, jedyneczka na końcu, 0 na końcu, czyli szyby mogą się wahać między 2,20 a 2,21, jest to fabryczna. Są to fabryczne wartości. 0, jedyneczka, 0 i jedyneczka. Tylko przednia szyba była wymieniana. A jeżeli chodzi o stuprocentowe potwierdzenie, to jeszcze sprawdzimy sobie wszystkie elementy montażowe. To jest bardzo ważne, mało kto to sprawdza, a to jest w stanie nam w 100% również poza pomiarem powłoki lakierniczej przedstawić. Proszę, co jest to fabryczna szyba zalakowana fabrycznie lakierem, w drzwiach również nie było tutaj żadnego klucza nasadkowego. Przy okazji numer VIN samochodu proszę sobie sprawdzić z ogłoszeniem. Mówimy o tym egzemplarzu, który właśnie jest przedstawiony w ogłoszeniu. Tylna klapa nam się w międzyczasie otwiera, a druga strona Wygląda w ten sposób. Wszystko jest tutaj fabryczne. Fabryczne błotniki, fabryczne drzwi, nic tutaj odkręcane nie było. Jeszcze tył i przód i mamy stuprocentową pewność, że jest wszystko ok. Wszystko jest fabryka. Zamykamy tę klapę, otwieramy jeszcze maskę. A pod maską widzimy, że nic nie było odkręcone, wszystko poza fabryką. A jeżeli jesteśmy już pod maską, no to nic nie myte, nie czyszczone, zakurzony, bezawaryjny silnik, bez żadnych wycieków. Wspaniała jednostka napędowa, ma sporo wigoru, a jest bardzo ekonomiczna. Ja przedstawię jeszcze kluczyk, jak wygląda. Oczywiście są dwie sztuki kluczyka. To bardzo dobra informacja, ponieważ na auto wystawiamy pełną fakturę VAT. Jeżeli chciałby ktoś uzyskać leasing lub kredyt na bardzo dobrych warunkach, to proszę się do nas zgłosić, na pewno pomożemy ogarnąć takie coś. Auto wyposażone jest w elektryczną klapę tylną, którą możemy otwierać ze środka samochodu, z kluczyka oraz z tylnej klapy. A jeżeli jesteśmy przy bagażniku, no to mamy tutaj spory bagażnik. Według danych technicznych jest to 616 litrów. Oczywiście jest to mierzone w ten sposób, że tylne fotele, które są regulowane, są przesunięte na maksa do przodu. Mamy pełną przestrzeń bagażową tą oraz połączenie przestrzeni bagażowej, tej, która jest pod spodem, co sumarycznie nam daje 616 litrów. Jeżeli chodzi o ten bagażnik normalny, moim zdaniem jest to w okolicach 580 litrów, także potężny bagażnik, do którego można się sporo zmieścić, szczególnie że jest on bardzo wysoki. Mamy też tutaj sprytne uchwyty na zakupy po obu stronach, gniazdo 12 V, 180 W, subwoofer. W samochodzie jest nagłośnienie dodatkowe Krell. Gra to troszeczkę lepiej niż inne seryjne głośniki. Oczywiście klapę zamykać możemy również tutaj z przycisku. I tak wygląda sytuacja technicznie. Auto może jeszcze poruszać się do przodu i do tyłu z pilota, co jest dość ciekawym zjawiskiem i rzadko spotykanym. A jeżeli chodzi o temat wnętrza, chyba przejdźmy już do wnętrza, bo z zewnątrz mamy omówione już w zasadzie wszystko. O właśnie, bezkluczykowy system, tylko naciskam przycisk i automatycznie samochód się otwiera. A tutaj mamy skórzane wykończenie, fotele z pamięcią, jedyneczka i dwójeczka właśnie. Ja jestem Pod jedyneczką zapamiętany, wystarczy nacisnąć przycisk set, ustawić sobie oczywiście swoje wszystkie parametry, nacisnąć set i dany przycisk, pod którym chcemy mieć zaprogramowane nasze ustawienie. Oczywiście pełna elektryka, mamy otwieranie tylnej klapy, wyłączanie kontroli trakcji, fotele, pełna elektryka, łącznie z regulacją lędźwi, świetna sprawa. A tutaj mamy piękną skórzaną tapicerkę, która wspaniale koresponduje z tym kolorem zewnętrznym. Została wyczyszczona, zaimpregnowana odpowiednimi preparatami. Mamy również skórzaną kierownicę multifunkcyjną. A jeżeli już mówimy tutaj o tematach z wnętrza, po prostu odpalmy i omówmy parę elementów. Są dwa wyświetlacze. Ten 10-25 cala, ten nie pamiętam ile, troszeczkę mniejszy. Kierownica bardzo ładna, skórzana, mięsista, dość gruba, bardzo dobrze leży w ręce. Po prawej stronie na kierownicy mamy przyciski od sterowania aktywnego tempomatu oraz Lane Assist. Mamy też tutaj możliwość zmienienia na wyświetlaczu centralnym różnych parametrów. Po lewej stronie mamy odbieranie radia, sterowanie radiem. Generalnie auto wyposażone jest w sześciobiegową skrzynię automatyczną. Mamy łopatki do zmiany biegów, a tutaj potężny wyświetlacz. Na szczęście mamy Apple CarPlay i Android Auto, więc najprościej po prostu podłączyć swój telefon i cieszyć się z map Google. A tutaj mamy dwustrefową klimatyzację, panel do obsługi tych parametrów. Mamy tutaj dwa gniazda USB oraz kolejne gniazdo 12 V. Mamy miejsce na telefon z ładowarką indukcyjną właśnie tutaj. A co do foteli, są wentylowane i podgrzewane. Piękna sprawa. Podgrzewana kierownica i z drugiej strony również jest to samo. Automatyczna skrzynia biegów na przyciski działa świetnie, bardzo szybko się do tego przyzwyczaja człowiek. Mamy przycisk do wyboru parametrów jazdy, albo eko, albo sport. A tutaj spory schowek, dość dobrze wykończony. Jeżeli chodzi o sterowanie fotelami, to możemy też to zrobić ze strony kierowcy. No drugi fotel również jakościowo, proszę zobaczyć, w idealnym stanie. Deska rozdzielcza piękna, nieuszkodzona. Fotochromatyczne lusterko. I przejdźmy do tyłu. A z tyłu mamy rolety tylnych drzwi. Super sprawa, aby nie raziło dzieci i nie nagrzewało się tak wnętrze. Mamy podgrzewaną tylną kanapę. No i wnętrze.
W idealnym stanie, piękne jest to wnętrze. Nic nie jest uszkodzone, wszystko jest wyczyszczone, zaimpregnowane. Mamy trzystrefową klimatyzację i gniazda USB również z tyłu. A na koniec zakładam kamerę GoPro na czoło i jedziemy się przejechać na krótką wycieczkę, aby można było posłuchać pracy silnika, zawieszenia oraz skrzyni biegów. Jeśli chodzi o jazdę, zarówno silnik, skrzynia biegów, zawieszenie, wszystko działa bez zastrzeżeń. Autem jeździ się bardzo przyjemnie i komfortowo. Przejdźmy do podsumowania oferty. Jest to bezwypadkowy i bezszkodowy egzemplarz z udokumentowanym przebiegiem. Kupujący ma absolutną gwarancję legalności pochodzenia i jasny status prawny pojazdu. W naszych ogłoszeniach zawsze jest dostępny prawdziwy numer VIN. Samochód jest zarejestrowany w Polsce, dzięki czemu możesz spokojnie i bezpiecznie wrócić do domu i użytkować samochód już od dnia zakupu. Na samochód wystawiam fakturę VAT, dzięki czemu po zakupie auta w naszej firmie jesteś zwolniony z 2% opłaty PCC, czyli podatku od czynności cywilnoprawnych, który trzeba zapłacić kupując od osoby prywatnej. My ten podatek już zapłaciliśmy, a Ty oszczędzasz kilkaset złotych i czas na płacenie podatków. Pomagamy w ewentualnym finansowaniu transakcji, mamy zaufanych współpracowników, którzy przedstawią warunki leasingu czy kredytu. Zgadzamy się na wizytę w ASO czy też na stacji diagnostycznej. Przy oględzinach udostępniamy też również profesjonalny, prawidłowo skalibrowany czujnik lakieru. Jest też możliwość skorzystania z kilku dodatkowych usług, jak dwuetapowa korekta lakieru, nałożenie powłoki ceramicznej czy oklejenie samochodu bądź jego poszczególnych elementów folią PPF. Jest też możliwość dostarczenia pojazdu pod wskazany adres. Wszystko kwestia dogadania. Jeśli szukasz takiego bądź innego samochodu, zapraszamy do kontaktu. Mamy dostęp do licytacji samochodów z całej Europy. Chętnie doradzimy i pomożemy znaleźć wymarzony egzemplarz. Zapraszamy również na nasze social media. Będzie nam miło, jeżeli zaobserwujesz nasz fanpage na Facebooku oraz YouTubie. Napisz proszę w komentarzu, co sądzisz o takiej formie prezentacji samochodu.
A na koniec chciałem Ci podziękować za obejrzenie prezentacji. Zapraszamy na nasze social media, do subskrypcji naszego kanału. Do usłyszenia i do zobaczenia. Cześć.